Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pani Prezydentowo, od wielu lat zajmuje się Pani inicjowaniem i promowaniem wielu działań dotyczących przeciwdziałaniu przemocy. Czy mogła Pani nam powiedzieć, jakie działania w Polsce mogą uchodzić za takie, które przynoszą jak najbardziej adekwatną i skuteczną pomoc ofiarom przemocy?
Myślę, że każde działania są nie do przecenienia, dlatego że zjawisko przemocy jest ciągle taką najbardziej obrzydliwą stroną, jeśli mówimy o prawach człowieka. Przemoc, mimo że bardzo często mówi się o przemocy w rodzinie, jest przede wszystkim przemocą wobec kobiet. dziewięćdziesiąt, tutaj te statystyki są bardzo, bardzo różne, ale śmiem twierdzić, że około dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które doznają przemocy, to są, to są kobiety. W związku z tym, jeśli jakakolwiek organizacja ma ochotę włączać się w działania przeciwprzemocowe, my jesteśmy szczęśliwi. Od paru lat tymi kwestiami w naszej fundacji osobiście zajmuję się i ogromnie cieszę się, że mam przyjemność kolejny, trzeci raz miałam przyjemność prowadzić panel w ramach Kongresu Kobiet dotyczący przeciwdziałania przemocy. Natomiast przyznam szczerze, że kiedy zaczęłam zajmować się tą problematyką w sposób taki bardzo, bardzo głęboki, zauważyłam, że nie do końca jest tak, jak nam się bardzo często wydaje, ponieważ jesteśmy malkontentami, więc jak mówimy, czy możemy podyskutować na temat związany z przeciwdziałaniem przemocy, to mówimy, w Polsce się nic nie dzieje. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Ja zaczęłam bardzo tak dokładnie, tak po poznańsku dociekać, jak wygląda problematyka w całym tym obszarze, to po pierwsze mamy nieźle, niezłe ustawodawstwo, łącznie z tym, że mamy nowelizację ustawy o przeciwdziałaniu przemocy z dwa tysiące piątego roku i to jest jeden z takich argumentów za tym, że warto w ramach Kongresu Kobiet na ten temat rozmawiać, bo przyznaję szczerze, że wiele osób starało się, żeby tą nowelizację spowodować w jak najszybszym tempie, ale także nasze działania i rekomendacje panelu przeciwprzemocowego przyczyniły się do tego, że tą, tą nowelę uzyskaliśmy. Nie jest ona idealna, jest wiele kwestii do zrobienia, ale dyskutując o tych kwestiach związanych z przemocą w Polsce, miałam możliwość spotykania się i z osobami reprezentu-, reprezentującymi przedstawicieli rządu i organizacji pozarządowych i różnego rodzaju struktur współdziałających ze sobą w tym obszarze. Wiem, jak wiele jest do zrobienia, ale nie do przecenienia, tak jak powiedziałam, są wszystkie działania, każde z nich, ponieważ tylko ich suma może powodować, że będzie większa świadomość tego problemu, że będzie większa siła nacisku na organy, które powinny wcielać w życie ustawodawstwo. Także jestem wdzięczna, że tak wiele organizacji pochyla się nad tym problemem.
No właśnie, wspomniała Pani na temat świadomości. Czy przez, na przestrzeni tych ostatnich kilku lat zmieniła się świadomość Polaków, jeśli chodzi o kwestię przeciwdziałania przemocy w rodzinie?
Może, może troszkę. Liczby ciągle są ciemne. Liczby są z mojego punktu widzenia, zapewne pana, który tym się zajmuje, i wielu innych osób, które znają ten problem, przerażające, dlatego że mimo że jest większa świadomość, śmiem, śmiem twierdzić, że jest większa świadomość, mówimy bardziej otwarcie na ten temat, bardzo pomocne w tym wszystkim są media. Ogromnie dziękujemy, że media nagłaśniają nie tylko sensacje, tylko potem do, dociekają, dlaczego do tego doszło, dlaczego tak się zdarzyło, kto popełnił błąd, czego zaniechano i to jest ogromnie, ogromnie ważne, ale ta liczba jest niemalejąca. I to nas, to nas może martwić. Chciałabym bardzo, żeby przy okazji na przykład kolejnego spisu powszechnego, który będzie w Polsce się odbywał, można było zrobić, zadać jeszcze jedno pytanie związane z właśnie z przemocą. Czy pan, pani doznawał przemocy? O tym dyskutowaliśmy także w tym roku na ym, kongresie. Pani profesor Gruszczyńska, która wcześniej robiła badania, chciałaby je y, powtórzyć w znacznie większym wymiarze. Chcielibyśmy bardzo, żeby tak się zdarzyło. Ale musimy pamiętać o tym, że tą świadomość buduje każdy z nas na tym swoim małym poletku, na, na którym działa. Ja przyznam, że zaczęłam się spotykać w zeszłym roku jeszcze z ministrem sprawiedliwości i mam dla niego bardzo duży szacunek. Pan minister Kwiatkowski nie tylko, że przychodził na spotkania, które ja organizowałam w naszej fundacji razem z Centrum Praw Kobiet, które pierwsze zaczęło działania w tym obszarze na, na, na dużą skalę, jako jedno z pierwszych w Polsce prowadziło ośrodek dla kobiet, które uciekały z dziećmi, dla kobiet, które do, doznawały przemocy, bo, bo tak sformułowane było prawo, że nie mężczyzna, dokładnie, nie, nie, nie mężczyzna przemocowy, ciągle widzi pan, mówię mężczyzna przemocowy, bo jednak to jest częstsze, wychodził z domu, tylko musiała uciekać kobieta z dziećmi z reguły.
To ofiara uciekała.
Mamy trzydzieści pięć takich ośrodków. Pewnie za mało. Ja pamiętam jeszcze taką dyskusję, która toczyła się, kiedy mówiono tak, no tak, ale dlaczego, jak można było zapis taki zrobić, że to kat ma z domu być wyprowadzany, tak, ustawowo w tej chwili. A co ten biedak zrobi? Nie zastanawiamy się, co zrobi kobieta, co robią dzieci, z czego będzie się utrzymywała.
Jak poradzą sobie dzieci, które zostają wyrwane ze swojego środowiska, ze szkół, ze środowisk przyjaciół. I to się troszeczkę zmieniło. I mam wrażenie, że miałam też przyjemność tutaj gościć pana ministra Millera, przedstawicieli policji, przedstawicieli PARPy, organizacji pozarządowych działających w tych obszarach i wszyscy doszliśmy do wniosku, że my nie jesteśmy dla siebie konkurencją. Ja nie, nie dlatego proszę o spotkania i także zapraszana jestem na tego typu spotkania, żeby mówić dla przedstawicieli, zwłaszcza władzy, tak? To robicie źle. Tylko ko- korzystając z tej możliwości, którą daje mi moja pozycja i, i, i fundacja, spotykania się z kobiet, które doznawały przemocy, dowiaduję się, co w tej ustawie działa nie tak, co najbardziej te kobiety niepokoiło. Co udało nam się już zrobić w tej chwili? Uważałyśmy, że bardzo ważny jest zapis, który mówi na przykład o tym, żeby procedura niebieskiej karty, która jest tak ważna, z której cieszymy się, prawda, nie była tą procedurą, która będzie martwa. Wiemy, że w ostatnich latach niestety mniej niebieskich kart zostało założonych. Mało tego, od samych kobiet wiem, że one w pewnym momencie, bojąc się, jak zadziała mąż, partner po, po, po zgłoszeniu, wycofywały niebieską kartę. W związku z tym, nawet jak zdarzały się sytuacje dramatyczne, tak jak w zeszłym roku, nie, w tym roku jeszcze, prawda, w Szczepankowie w lipcu, gdzie y, oprawca, który wychodził z więzienia, y, po powrocie y, zamordował żonę, y, córkę i swoją pasierbicę, po czym sam popełnił samobójstwo. To wtedy mówimy, Jezus Maria, nikt nie zgłaszał, nic się nie działo. Nie, kobieta przychodzi i wycofuje tą niebieską kartę. Chcielibyśmy, żeby było możliwość zawieszenia procedury niebieskiej karty, ale nie wycofywanie jej. Następny nasz postulat zgłoszony dla pana ministra Kwiatkowskiego był taki, żeby było więcej patroli mieszanych, że wtedy, kiedy na interwencję wezwany przychodzi patrol, z reguły to jest dwóch policjantów. Nikt nie rozmawia z kobietą. Kobieta gdzieś tam barykaduje się, prawda, i liże rany. Bardzo często to jest, to są, to są rany poważne. Boi się nawet zgłosić na, na pogotowie. A mężczyzna w takiej sytuacji siada z policjantami, proponuje szklankę herbaty czy kawy i mówi, to jest wariatka, to jest wariatka, ale proszę pana, niech pan popatrzy. W, w takiej sytuacji, gdyby była kobieta policjantka, bo to jest też nasz postulat, żeby więcej przyjmować kobiet do, do policji i w tego typu sytuacjach niech czuje się także zaopiekowana w danym momencie kobieta, jest bardzo ważnym postulatem.
Tylko chciałem jeszcze powiedzieć też, wtrącić coś takiego, że prawo, ale prawo, żeby nie było martwe, musi być oparte na koalicji lokalnej, na partnerstwie instytucji, organizacji, które...
Tak jest. Tak jest. Miód na moje serce. Pan ma absolutną rację.
Zgadza się Pani z I budowanie tej koalicji, tego partnerstwa wymaga największego wysiłku i zaangażowania.
Wie pan, tak jest. Tak jest. I chwała Gdyni, że działacie tak dobrze. No i naprawdę jestem tak szczęśliwa, że jest takie, takie, takie miejsce, które my powinniśmy o waszych działaniach mówić głośno i uważam, że powinniście robić jak najwięcej szkoleń dla innych organizacji, dla innych organów, bo robicie to w sposób taki, jak nie tylko ustawa wskazuje, ponieważ powinny, mamy, mamy naprawdę nieźle sformułowany krajowy program do spraw przeciwdziałania przemocy, w którym to mamy informację, że tego typu gremia powinny spotykać się minimum raz w kwartale albo częściej. Pan mi powiedział, że u was grupy robicie znacznie częściej.
My takie szkolenie robimy, takie szkolenie.
Ja, przygotowując się do tegorocznego naszego kongresu, przeczytałam, że niestety więcej niż połowie gmin, powiatów, województw w ogóle nie, nie działają te, te grupy. Proszę sobie wyobrażać, że one, że to jest martwa litera.
Najnowsze dane mówią, że sześćdziesiąt, około sześćdziesiąt procent gmin w Polsce ma powołane zespoły, natomiast nie wiadomo, jak działają.
No wie pan, i ja zrobiłam wszystko i teraz taką informację przekazujemy dla pana ministra Kwiatkowskiego, jak to działa województwo warmińsko-mazurskim, ponieważ tam największa ilość tych najbardziej nagłośnionych przypadków się zdarzyła i z czegoś to musi wynikać, tak? My wiemy, że raz tylko się ten, ta, ta grupa zebrała w przeciągu pół roku, a powinni się minimum raz na kwartał spotykać. Najważniejszą rzeczą jest ten czynnik ludzki. To tylko i wyłącznie zależy od ludzi, prawda? Ponieważ wiemy, że powinny spotykać się, to jest kilkanaście podmiotów, począwszy od policji, od kuratorów miejskich ośrodków czy gminnych ośrodków pomocy społecznej i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym wtedy, kiedy jest wymiana informacji, dowiadujemy się, że Matko Boska, już jakieś zgłoszenie wcześniej było, to jak to? To policja nie była, czy na przykład M O P S nie zgłosił tego dalej, prawda? Że na przykład jest takie wielkie niedoinformowanie i to jest tak, że jeden z naszych postulatów, który zgłaszaliśmy, przychodzi kobieta do, na przykład do, na pogotowie i mówi, że chciałabym prosić o obdukcję, a obdukcji może dokonać, jak wiemy, tylko i wyłącznie biegły sądowy. Biegły sądowy w tym momencie nie może stwierdzić, jakiego rodzaju obrażenia kobieta, jakich obrażeń doznała. Kobieta wypowiedziała jedno złe zdanie. Powinna powiedzieć,